U nas w przedszkolu w ogóle się...
Ale on nie będzie wiedział, a jak mu... A powiesz mu?
Może herbaty
Powiesz?
Herbaty. Już kawy dwie wypiłam. Gorzką taką herbatę.
El, El Greya włożyłam już. One są dobre. Mama tam cztery zrobi od razu.
No, ja włączam właśnie.
A te twoje rybki to tak rosną, że hej. A co to za jedna tutaj ta? O ta, ta ciemna na dole macie, ta. O, o ta, ta, to tutaj na dole jest, o ta.
No moja.
Oho!
Mikołaju, oj! Zapraszamy.
Zapraszamy.
Pilot, nie?
Mikołaj.
Tak?
Oho, wesołych świąt!
O, wesołych świąt!
Tutaj, tutaj miejsce dla Mikołaja, proszę, tu.
Dobrze, Mikołaju.
O, dziękuję!
O matko, to wszystko dla nas?
A, dla was, dla was!
Grzeczni byliśmy, to
A?
Tak?
mamy, nie?
Ja też byłem grzeczny.
Byłeś grzeczny? No to zobaczmy, co tam mamy. Oj. Co my tu mamy? O, mamy dla Marcina!
Ojej!
Ja.
O ja cię.
O! A byłeś grzeczny? Na pewno?
Na pewno.
A zjadałeś wszystko, co mama dała?
Tak.
Tak?
Tak.
Mama?
No tak troszkę, ale chyba się poprawi, co?
Tak, poprawię się.
Tak?
Tak.
A sprzątasz zabawki?
Tak.
Dobrze, to proszę.
To się mówi.
Jak się mówi?
Dziękuję.
O, teraz mamy dla Niny.
O, to ja, Mikołaju.
Ale poprosimy wierszyk.
Nie! <laughs> To wierszyka już zapomniałam.
Już nie te czasy.
Nie te czasy.
Zlituj się, Mikołaju.
No dobrze, zlitujemy się.
Trzeba było mówić, że mam wierszyk przygotować.
Ale tylko nad jedną osobą.
O.
Mówiłam.
Teraz dla Rafała.
O, on umie
Oj.
To poprosimy o piosenkę.
wierszyk, nie? No, tak.
A jaka ma być? <laughs>
Jaką chcesz?
O, oni są muzyczni, to mogą wystąpić.
Tak.
Eee,
Kolendę, kolendę.
Dzisiaj Betlejem.
Betlejem dzisiaj, Betlejem wesoła nowina, że panna czysta, że panna czysta porodziła syna.
Dobrze?
Wystarczy, wystarczy.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Daruj nam.
O, zapomniałem karteczki.
Mikołaju, jak mogłeś?
Poczekamy.
Kto nie będzie miał, to zostanie.
Piszę.
Dokładnie. Dla mamy.
To moje. To dla
To
A co mama na...
mamy.
teraz poprosimy wierszyk.
Nie, ja wierszyków nie umiem, zapomniałam.
A może Marcin umie?
Nie te lata.
To
No umie
Może Marcin?
może Marcin poratuje.
wierszyk powie, że za babcię wierszyk jakiś, co?
No, musisz babci pomóc.
No jedno.
Ja nie umiem tego umiem kolendy.
To poprosimy o kolendę.
Ale umie. To zrób kolendę, no, zaśpiewaj kolendę.
Y, Tam samą co tata, albo chwałę na
No. No.
No to
No, to chwała na
wysokości.
chwała na wysokość.
wysokość.
To chwała na wysokość.
Chwała na wysokości.
Chwała na wysokości.
Wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Na ziemi.
Chwa...
Dobrze. Proszę.
Dziękuję Mikołaju, Bóg zapłać.
Dla Marcina.
O.
To teraz zaśpiewaj nam drugą kolendę.
O.
W Betlejem pasterze grają dzieciom dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała.
Dobrze, kolejna dla Marcina.
O, no teraz już Marcin już chyba wykupił.
Proszę. Teraz zasięgniemy dalej do worka.
No ale tam Mikołaj musi zobaczyć. Ja cię, co to jest?
Dla babci Ani.
O, to babcia tak dużo dostała.
O.
Ja też dużo.
Dziękuję, Mikołaju.
Ja trzy rzeczy już.
Trzy rzeczy już. O, mama nic nie dostała, zobacz Marcin, mama była...
O, ale tam więcej tego jest.
Ciocia Nina.
Ojej!
O.
Coś dużo, dużo.
O, dużo, bogaty Mikołaj, skąd Mikołaj przyjechał?
Dla Dosi.
O, byłam grzeczna, to mam.
No nie?
Wierszyk.
Marcin, pomóż mamusi wierszyk mówić.
Ja nie umiem.
A może paciorek, co?
Nasz płotek na płotek, Marcin.
Może paciorek wtedy.
Powiedz jakiś paciorek.
No powiedz.
A nie, bo ja...
Aniele Boży, o pomóż mi.
Aniele Boże, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój.
Boży stróżu mój, ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze do pomocy.
Rano, wieczór, we dnie, w nocy, mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego, zaprowadź do żywota wiecznego.
Od wszystkiego złego.
Amen.
No pięknie.
Dobrze, proszę.
Dziękuję, Mikołaju, ale ciężki prezent.
Brawo.
Ojej.
A ja mam jeszcze.
Ty masz jeszcze cięższy.
Dla Danusi. A to tym razem kolendę.
O! No Marcin, pomóż mi.
Mm.
W żłobie leży.
To Marcin biegnie.
Dzisiaj, dzisiaj
To razem, razem.
Betlejem dzisiaj, Betlejem
Betlejem, dzisiaj
Wesoła nowina, że panna czysta, że panna czysta porodziła syna.
że
Chrystus się rodzi nas anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
oswobodzi,
Proszę.
Dziękuję bardzo. Już mam dwa, zobacz Marcin. Ty masz trzy, ty masz lepiej.
Danko.
Danka.
Danka.
Nie no, już chyba wykupiła.
Gratis.
Chyba też.
Ja też mam trzy.
Ojej,
Ojej, ojej.
Z drugiej strony.
Dla Mikołaja. To dla siebie włożyłem.
To to elfy włożyły.
A to pewnie elfy.
Mikołaju.
Dla Marcina.
O,
Już się naśpiewałeś. Dzisiaj to proszę.
tak.
Uuu, taki duży.
Ja mam już
Dla mamy.
Znowu.
Ja mam cztery.
Proszę bardzo.
Cztery.
Chyba wszystko.
I worek pusty. A teraz mamy jeden prezent.
Dla Rafała.
No więc niech tam, o tu pisze Rafał.
No to pięknie.
No to teraz drugi, następna kolenda.
Marcin, co zaśpiewasz dla taty?
Eee,
To wszyscy tego Marcina.
To może wszyscy razem poproszę.
Mm, cicha noc,
Święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama Uśmiechem nad dzieciątka snem.
Teraz musisz powiedzieć Mikołajowi, co masz dla niego.
Dobrze, proszę.
Dziękuję, Mikołaju.
Worek się opróżnił i
No.
Proszę Mikołaja, ale ja mam coś dla ciebie.
idę do innych dzieci. Tak?
Magdę. Taki mały.
Bo z dalekiej podróży Mikołaj jest i żeby się posilił trochę.
Dziękuję bardzo.
I teraz musisz odprowadzić Mikołaja do drzwi. No idź odprowadź.
Wesołych świąt.
Dziękujemy,
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Mikołaju.
Dziękujemy, Mikołaju.
Mikołaju, nawzajem, no.
Nawzajem.
I prosto.
I prosto.
Wiem, no, no już wiem.
Proszę Mikołaja, ja mam coś dla ciebie.